Cześć, z tej strony Minou i zapraszam Was na challenge pod tytułem Makijaż Harley Quinn bez użycia kosmetyków. I widziałam takie challenge właśnie, że się robiło makijaż jedzeniem, ale właśnie nie widziałam takich, gdzie są jeszcze inne rzeczy. Już mam zrobione włosy, trochę farbowałam. Już będzie kiedyś film tak na farbowaniu na szybko. A więc od razu mówię, że to nie jest tutorial, tylko to jest challenge. I jak ktoś jest taki głupi jak ja, to jak będzie chciał to odtworzyć, to radzę uważać, ale raczej nie radzę go <laughs> powtarzać. Ale dobra, po co tyle gadać, zaczynamy. Szczerze mówiąc, nie wiem jak to wyjdzie, się trochę boję. I jako podkład mam rozpuszczoną białą czekoladę. I może być fajne, bo będę nakładać na twarz białą czekoladę i coś... Ona nie wchodzi na pędzel, nie wiem, spróbuję. Dobra, spróbuję gąbeczką to nałożyć. Dobra. No, niezbyt się nadaje chyba. Muszę sobie odsunąć włosy. To jest bardzo dziwne uczucie. Malować się czekoladą. To jest jednocześnie dziwne, trudne, ale nawet fajne. Kto by nie chciał mieć czekolady na twarzy? Opanowałam technikę. Wiem już, jak nakłada się czekoladę. Najlepiej wklepywać ręką. Matko, jakie to jest głupie. Dobra, myślę, że wystarczy, że dam sobie jak na razie radę z tym profesjonalnym czekoladowym podkładem. I teraz może, nie wiem, może puder z mąki. Chyba będzie jeszcze gorzej, będę miała normalnie ciastko na twarzy. Ale to nic. Challenge to challenge. To sobie nawet chyba lepiej.
Harley ma jasną twarz, więc nie muszę żałować niczego. Coś mi nie wyszło. No i jak? Dobra, wzięłam kredy do tablicy. Tak myślę, żeby z nich zrobić, właśnie pójdą na cienie i może jakby róż z tej różowej. Tylko to sobie nie przyniosłam wody. Dobrze, trudno, woda jest, nie jest kosmetykiem, ale perfum. Idę po wodę, nieważne. Jestem, przyniosłam sobie w takim czymś wodę. Teraz zobaczę, jak na razie tym mniejszym pędzlem, czy to jakoś zadziała w ogóle. Się wchłania w kredę. Nie działa. Nie. Albo w sumie po co ja to robię? O. I teraz czy da się jakoś nałożyć taki jakby róż w kredce? No. To jest dziwne, bo tego nie można normalnie nałożyć, ale w sumie to nic nie ma normalnego, więc nie wiem w ogóle na co narzekam. Powiem, że on trochę zjada ten nasz podkład. Widać, nie widać. Więc teraz chyba zajmijmy się tymi oczami. Tak mam już na razie jakby twarz. To od razu zrobię oko. To tak zrobię. Oczywiście tak cieki. Właśnie wybrałam jej makijaż. Nie chciałam robić normalnego makijażu. Tylko właśnie tak pomyślałam o niej, bo tutaj w sumie jest co robić, bo i zrobiłam włosy, i to są jakieś różne rzeczy. I jest nawet nie jest taki trudny, a myślę, że coś innego będzie niż tak po prostu taki zwykły. Myślę, że będzie ciekawiej. Jeszcze zrobię, bo tutaj mam kredkę do ust wziętą i chyba jeszcze potem tym poprawię to oko, ale zobaczę. Teraz jedziemy z niebieskim. Tamta była fajniejsza.
No, czemu to jest suche z wodą? Czy to coś w ogóle widać? No, w rzeczywistości jest lepiej niż w tej bardzo profesjonalnej kamerce. A, mam sztywne włosy od czekolady. I jak? Brwi. Tutaj Harley ma ciemne, więc ja rozpuściłam tym razem ciemną czekoladę. I tak to właśnie namaluję. Bo już mi zdążyło to trochę stwardnieć. A w sumie to chyba nie zmienia dużo. Rozpuściłam tabletkę węgla leczniczego i to będzie taki jakby eyeliner. I z tego się robi wszystkie tatuaże i pada deszcz. I tu idę bliżej do lustra, albo lustro bliżej mnie, bo się muszę to zrobić, żeby nie wjechać się w oko. Jak się coś takiego wygląda. Teraz próbuję zrobić serduszko i napis. I się boję, że to zrobię krzywo. Pewnie tak zrobię. <laughs> Jeszcze raz. Podejście numer 2. Zacznę od tyłu, gdzie od końca, od litery N. Teraz przejdę do ust, i które są całe w mące, znaczy w pudrze. No nie no, dziwnie mi to wygląda, ale dobra. Nie musi być. Teraz zobaczyłam, co ja zrobiłam. Tutaj, gdzie miała być strona czerwona, pomalowałam oko na niebiesko, a właśnie po drugiej stronie zrobiłam czerwone. Brawo ja. Ale to chyba nie ma aż takiego znaczenia, bo i tak na jakimś się znajdzie jakieś takie, jak nie wiem, obrazek, to i tak to tam wszystko jest pomieszane.
Nadal jest takie bardziej inna wersja po mojemu. Jestem zadowolona trochę. W sumie chyba jest już wszystko. Moje ręce wyglądają tak. Pazokcie galaxy. Jak ktoś by chciał tutorial, to proszę pisać. Jeśli komuś się podobało to coś, ktoś no po prostu za moje poświęcenie, proszę o łapkę w górę. Zapraszam też do zasubskrybowania tego kanału, żeby zobaczyć inne odcinki, jakie będą. O, to jest jeden z nich. No i czuję się dziwnie. A, podwyższę. To z włosami jak wygląda. Idę zmyć to ciastko z twarzy. I mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. A więc pa!